Kurka! Start. Witam, witam i o zdrowie pytam, z tej strony Mario. Razem z moim partnerem Eustachem dzielimy się z tobą informacją. A dzisiaj ocenimy sobie panią Karolinę Gawrońską. Savory or sweet.
Hej, tu Karolina z bloga Savory or Sweet. Witajcie ponownie na moim kanale.
Bardzo dobrze, warto chodzić, spacerować dużo, szczególnie teraz, no bo już można wychodzić.
Dziś pora na kolejnego foodbooka. Tak więc dzisiejszy dzień zaczęłam od porannego treningu. Był to
Trening to jest ważna rzecz.
trening 15-kilometrowy.
Pani lubi spacerować i pokazywać język.
Wyszłam na czo i na 7.
Na czczo, czyli po prostu pani nie jadła nic od wczoraj.
kilometrze zrobiłam się głodna, dlatego zjadłam żel energetyczny. Jest to żel energetyczny
Właśnie jest taki żel, on jest taki troszeczkę w plastiku, ale to nic się nie dzieje, ważne, że ma te wszystkie kółeczka, że można go jeść.
na bazie nasion chia, w 100% naturalny, wegański, bez sztucznych barwników, konserwantów, słodzików i tego
Bardzo dobrze, dużo chemii, ale to nic, to bardzo dobrze.
typu rzeczy. Tak więc spróbowałam i był naprawdę bardzo dobry. Po treningu wypiłam wodę kokosową.
Właśnie, kokos. Tutaj pani ma kokosa, ta rureczka nie jest dobra, no to jest plastik, nie powinno tak być. No nie powinno tak być, tak? No ten plastik razi po oczach. Dobry wybór, jeśli chodzi o kokoska, dobre źródło potasu i H2O.
Uwielbiam młodego kokosa, jest to chyba mój ulubiony napój, uważam, że jest to napój życia i jest naprawdę najlepszym, najlepszym izotonikiem po treningu. Ja zawsze mojego młodego kokosa otwieram i wyjadam ten przepyszny miąższ ze środka. Naprawdę, dopóki nie wyskrobiecie tego miąższu, nawet nie myślcie o tym, by wyrzucać młodego kokosa, ponieważ jest to według mnie najlepsza rzecz na świecie.
Nie myślcie o tym, żeby wyrzucać młodego kokoska, bo młody kokosek to jak młode dziecko. Nie powinno się go wyrzucać.
Tak więc polecam Wam bardzo serdecznie,
Bardzo dobry, można myć zęby, wtedy jest zero waste i to też jest fajne.
by otworzyć Waszego kokosa i wyjeść łyżką ten miąższ.
I kokosy nie są wcale takie drogie.
Po wyjedzeniu dostajecie taką fajną <laughs> miseczkę z kokosa, którą można nawet wykorzystać dalej, jeśli się ją porządnie umyje. Tak więc
Właśnie, jak zjemy tego kokoska, to można zostawić dla pająka, na przykład do terrarium, albo po prostu sobie zrobić kulę do kręgli.
Wszystko możemy z niej zrobić właściwie. Doniczkę. Wszystko.
Możecie zrobić z tym, co chcecie, ale możecie również wyrzucić, jak tam wolicie. Ja czasem sobie zachowuję takie właśnie kokosowe miseczki. No dobra, potem zrobiłam się głodna, tak więc przyszedł czas na śniadanie i było to bardzo, bardzo masywne i bardzo pyszne śniadanie. Bazą jest ugotowana komosa ryżowa na mleku kokosowym.
O właśnie, komosa. Bardzo dobrze zaczęła od źródła białka, tak? Komosa ryżowa, no klasyka, jeśli chodzi o białko. To jest białko pełnowartościowe oczywiście. Wiadomo, że mięsożercy będą się czepiać, że antyodżywcze substancje i inne rzeczy, ale co oni wiedzą, jeśli siedzą na kanarach i jedzą tylko trupy?
Była ona bardzo, bardzo kremowa i bardzo sycąca. Naprawdę komosa ryżowa jest to ostatnio moja taka totalna obsesja śniadaniowa. I przez ostatni czas po prostu gotowałam sobie taką komosę, ponieważ sprawia ona, że jestem bardzo syta i jestem syta na długo, nie robię się bardzo szybko
Bardzo duża ilość błonnika to jest na plus dla pani Karoliny.
głodna i dzięki temu nie muszę myśleć po prostu o jedzeniu. Tak więc ja moją komosę ryżową udekorowałam jeszcze tymi takimi ciasteczkowymi brzoskwinkami, świeżymi figami, winogronami.
Papaja, co my tutaj mamy? Jest tak, jest winogrono, dużo cukru.
Aha, dodałam oczywiście jeszcze połówkę banana.
Jest jakaś marakuja, jest jabłuszko, jest
Na samą górę jeszcze włożyłam taką wegańską nutellę z tahini oraz masło orzechowe.
właśnie bananka, dobrze, że pani dołożyła. No jest jeszcze troszkę mało tego cukru jeszcze, troszkę mało.
Wszystko polałam jeszcze syropem klonowym, by było jeszcze pyszniejsze.
Nie jest źle.
Tak więc takie masywne
Syrop klonowy bardzo dobrze działa, jeśli chodzi o diabetyków. Generalnie całą miskę oceniłbym na 6+, ponieważ jest dużo cukru i jest dla wszystkich. Dla diabetyków, dla cukrzyków, dla wegan, dla ludzi. Dobre.
śniadanie to naprawdę jest porządna dawka energii i naprawdę bardzo lubię zaczynać ostatnio mój dzień dużym posiłkiem, by czuć się pełna na bardzo długo. Takie śniadanie zaserwowałam również moim chłopakowi, który naprawdę zaakceptował komosę ryżową, więc bardzo się cieszę.
Bardzo dobrze, pani Karolina.
Do tego piliśmy jeszcze kawę i świeży sok marchewkowy.
I właśnie sok z marchwi to jest dobre, bo to jestem ja i warto pić ze mnie soki.
Dobra, koło południa zrobiłam się trochę głodna, a raczej po prostu miałam ochotę na coś słodkiego i kupiłam sobie bezglutenowego ślimaczka cynamonowego z rodzynkami. Po tym ślimaczku nadal
Cynamonowy ślimaczek, no dobrze, wszystko fajnie, ale czemu nie ma wyciskarki na stole?
miałam jeszcze na coś ochotę, więc wypiłam napój chia. No ja napoje chia kocham, ubóstwiam i
Niepotrzebne, omega 3 powinno się kupić wyciskarkę do tłoczenia olejów. Można zamówić spokojnie i wtedy będzie dobrze.
naprawdę piję je bardzo często. Potem zjadłam dość lekki obiad, była to zupa krem, ponieważ wiedziałam, że kolacja będzie dość masywna, a na kolacji, moi drodzy, jadłam pizzę. Oczywiście wegańską, z wegańskim serem i z wieloma, wieloma dodatkami. Była
Wegańska pizza jest dobra dla ludzi, dla wegan, dla wszystkich.
ona naprawdę fenomenalna. Tak więc widzicie, że może nie wszystko było do końca zdrowe, ale ważne jest to, by zachować w życiu balans. Jeśli mam ochotę na coś mniej zdrowego, zdecydowanie
Dokładnie, zachowajmy balans między tym wszystkim, bo można
to zjem. Uprzedzę wszystkie pytania, nie liczę kalorii, po prostu jem zawsze, gdy jestem głodna i przestaję, gdy jestem najedzona, by się nie przejadać.
Je panie bardzo zdrowo. Oceniam ten blog na 6 z plusem. Dziękuję.
Jeśli chcecie więcej informacji o tym,
Do następnego razu.